Ja pierdolę.
Cześć widzowie,
Kurwa, nie dajcie,
Weź.
Nie daj Boże.
bo...
dzisiaj tu jest film, dzisiaj nagrywam filmik z Minecrafta.
Nie daj Boże. Piosenki.
Bo parę mi tam nie wyszło z Minecrafta, bo było takie małe
Weź, zaraz. Ja zadzwonię, żeby dwa łóżka
No a ja wiem
cięcie.
umyła.
czemu, bo ty musisz 5 drinków przed solarium wyjść.
Bo się źle czuję i pod solarium się nie położę.
Zaraz worek zapnij, kurwa, ci tak uciekł.
I znów mi zjeżdża.
Trzy pary kombinerki.
Nie patrz tak na mnie, jak się spieszysz, jedź.
Cześć widzowie, dzisiaj teraz jest noc, to musimy gdzieś pójść. U was widać, że jest dzień, a u mnie jest noc, wiecie?
A co, nie masz? Kurwa, zaraz będzie tako jak szefa.
Tutaj w Minecrafcie.
Nie wiem, czy po złości nie zobaczyłam.
Siowi radzieże.
Kurwa, jedź, jak ci się spieszy.
Nie, ale nie chcę sama, ja się z tobą umówiłam.
No to ze mną zaraz
No i
Trzeba powiedzieć, jak
jedziesz.
widzowie, idziemy spać.
trzeba mi powiedzieć o solarium, powiedzieć mi, że jedź sama, bym pojechała, a nie teraz, jak już jest tak późno.
Dzwoń, dwa łóżka u mnie.
Ja nie mam numeru.
Basia nie ma na koncie.
Kurwa, ja dalej nie mam na koncie.
No.
Daj mi numer.
Mam rodzenie.
Patrzcie, musimy ich obić. Zombiaki atakują nas.
Nie chcę, tylko ty zadzwonisz. To
Ja pierdolę, taki sposób. Ja muszę taką kwarantanę załatwić.
Nie, uciekamy widzowie do innego domku.
Na balkonie, kurwa, spierdalaj, kurwa,
Widzowie, poczekajcie. To najgorszy mój filmik chyba świata.
Na 15 po 7 5
Ty zadzwonisz.
7 3 2 5 5 5 5.
No
To ty nie możesz?
Nie. Teraz podnoszę tak kamerę.
Ty krem jak bójkę.
Basia.
Czekaj chwilę, bo dzwonię. Myję łóżko. Nie zamknęła, tylko ja wiem, o których godzinach się jeździ na solarium.
Gdzie taka matka?
Że nie ma ruchu.
Gdzie taka matka?
No ja wiem. Życie. Wiem, jak to w Szwajcarii wygląda? Chodzisz co kiedy chcesz, rzucasz monety, masz miarę, żadna baba nie siedzi.
No. Łóżko upierdolone, że się żygać chce, kurwa, się klei, kurwa.
Nie, bo to jest i samemu się pryska.
No, bo każdy ci po każdym posprząta, każdy po sobie, kurwa.
A co, jak się kładziesz pod solarium i wiesz, że baba nie sprząta, znaczy ta, żadnej baby tam nie ma i ktoś po sobie, ja też mam wyjebane, bo ja wychodziłam i po sobie nie myłam. I żadnej baby nie ma, no to idziesz na solarium, no to se sama myjesz, co nie? Jak wiesz, że nikogo nie ma. Nie rób tej miny, Daria, bo naprawdę wyglądasz jak czachoje.
Jakbyś tam, kurwa,
No, bo ja mam powody, żeby tu banana na ryju mieć.
jakbyś tam Adiego miała, to by cię był, nie? Czy nie?
Nie, ja wolałabym sobie łóżko sama umyć.
Dmuchaj mi teraz gorący.
Wiatrak sobie weźmie.
Czemu na hita zabiłam tą świnkę, widzowie? To jest dziwne. Chodźcie. Zobaczymy, czy tutaj księcia jest.
Gorąca.
No zobacz.
Co widział nederytowy miecz znalazłem tej ksyncie.
No,
Patrzcie, mam nederytowy miecz.
nie będziemy
Znalazłem tej ksyncie.
Ja nie widzę, żeby on zasnął, będziemy tak siedzieć.
Hu.
Ale przeniesiesz go?
Co tam nie da?
Bo ja tutaj...
Ja to wszystko słyszę.
Ty się nie chcesz, nie słuchaj.
A który ustaje?
Dzisiaj?
Widzowie, przepraszam, jakby moi rodzice było głośno.
No to idź go tam rzuć, ale przenosisz go, bo ja nie śpię w tym pokoju.
A po prostu wiecie, tak jest, bo oni ciągle muszą
To jedziemy, Basia.
Nie śpię.
rozmawiać. Oni nie wiedzą w ogóle, oni tak nie wiedzą, gdzie naprawdę jestem youtuberem. Wiecie.
Jedziemy, Basia, nie? Tam gdzie
Rozwalę sobie strzałem arbuza.
Tak.
No tak czy nie, bo ja muszę wiedzieć.
No jedziemy, no jak?
Gdzie?
No osiedle.
Po co?
No samą zostawić.
Ty musisz też jechać?
Co, będzie wygląda to?
Widzowie, coś tutaj jest?
Dzień dobry.
A ona wygląda.
Nie.
Proszę pani, na 15-20 po dwa łóżka razem, żeby były wolne.
Wezmę sobie ze sobą łóżko. Co?
Dałoby rady?
I patrzcie, widzowie, zabiję go, poczekajcie. Gdzie jest golem?
Mhm.
Widziałam na filmie, że jak się odezwie villagera, to od razu golem przyjdzie.
Tak. 20.
Zobaczyć, co się dzieje.
Co 20,
To jest może nie minut.
Tak było na
kurwa?
<laughs> 20 po.
filmikach jakichś.
No, 20 minut, ty.
<laughs> Tak, tak.
Proszę, poczekajcie, widzowie.
Dobrze, to my będziemy. Dziękuję ślicznie. Do zobaczenia.
Muszę coś zrobić. Tutaj muszę się...
Ona mówi do mnie, że 20 po. A ja mówię, i w tym czasie mnie zapytała, ile minut, a ja mówię, no to ja jej przytaknęłam, że 20 po, no 20 minut. Ja mówię, nie. Po 12 wziął.
Tutaj co jest, ale ma emeraldy
I co usiąść do stołu jak
Nie weź nie
i chleb.
człowiek.
gadaj, się ściągnąć, kurde. Muszę to pilnować.
Kurwa też ten stół likwiduję, bo kurwa przy tym stole to tylko Wigilia jest.
Muszę to pilnować, kurwa, czy nie będziesz mnie oszukiwać znowu.
Nic więcej. Co ja mam cię oszukiwać?
No co?
Jak będę coś chciała, to tobie powiem.
No, powiedz, no. Ja słyszałem wczoraj przelewało, kurwa,
A masz lamo!
to kurwa nie się, bo to nie jest śmieszne, ci powiedziałem.
Dobra, niszczymy teraz te arbuzy, bo chcemy, że zaraz będzie chyba trzeba jeść, prawda?
Wiem teraz! Jezu.
Jak prawdziwym życiu to jest w Minecrafcie. W ogóle ja gram na Minecrafcie 0.17, a wy na jakim gracie?
Czy co, kurwa, znów?
W Minecrafcie. Jakby cicho tam gadam, to nie przejmujcie się, bo tym po prostu taki jest na moim telefonie.
Nie malowaniu, tylko zaraz już nagle się nagruboszyła, ty.
Wiecie, nie od dawna nagrywam.
Co ci jest? Patrz, jak palisz, a to leci i tak tu. Tą rękę tam dalej daj.
Ty już się...
Widzowie, patrzcie, zbieram całe jedzonka.
Przyjmuję. Kurwa, będzie rzedkiej, tak se zawsze mów.
I co, idziemy sobie gdzieś? Nie tylko tej jeszcze?
Ważne, że człowiek zdrowy.
Patrzcie, jak wysoko tam są domy.
To kasa to rzecz nabyta.
Musimy znaleźć golema, widzowie. Wiecie?
Kiedyś też nie było, później była i co?
Mama!
Teraz też nie ma, za chwilę będzie.
Mama!
Co, Filip?
Zgłośnić telewizor.
Chodź, już idziesz tam się położyć.
Nie ma?
Ja wychodzę zaraz, ty się już tam kładziesz. No co mam zrobić?
Zgłośnij telewizor, bo jest całkiem ściszony.
A ja myślę, że ja wiem, gdzie pilot jest.
Ja też nie. Dobra, widzowie, nagrywamy.
Nie wiem, Filip, nie wiem.
Pyszna.
Jakby nie było dźwięków słuchać, to nie przejmujcie się tym.
Kurwa, bo do cholery jasnej. Pilot tam już do pokoju.
To dobra, idziemy. Musimy zrobić łuk jak najszybciej. Poczekajcie.
Filip, sam se szukaj ten pilot. Wyniosłeś go, szukaj sobie.
To takie wynoszenie pilotu.
Ja nic nie szukam.
Daj mi cierpliwości, bo...
Patrzcie, widzowie. To musimy tylko tego golema znaleźć.
O Jezu.
On też musiał już uciec z tej wioski, ten golem. Bo tu go nie ma na razie.
Co?
Ale nie ścierko, tylko masz papier.
Co Co nie można się wypukać?
Gdzie ten golem?
No to przerwa, bo mnie denerwujecie.
Teraz nasza misja to jest znalezienie golema.
Ja się nie mogę denerwować, kurwa.
Do jaskini nie chcę dziś iść.
Jak chcesz się zapytać za pół godziny zdjęcia, to nie, nie możesz.
Tak jest na ścianie. Możemy pójść do jaskini. No bo dobra, możemy, bo to będzie za trudne.
Się nie pytaj. Bo się tam chata sola i gówno nie śmieszne. Się za ciebie zaraz.
Tu masz
No i tak, no i tak.
Co ja robię? Nic nie robię.
bo tam nie ma już miejsca.
No, tylko przyszli patrzeć, dwa kosze się zrobiły, kurwa.
No.
Tylko przyszli.
Tak.
My żeśmy z wami mieli, kurwa, kosze na 3 dni, kurwa.
Tak, tak.
No.
Tak, tak. O nie.
No tak. Było tak czy nie?
No Boże mój.
Tak.
Bo wszędzie już się najebało tej zupy, kurwa. Odsunąć to, bo między też może wleciało.
Zostaw to już, jak się odsunie, to się tam...
No przestań się, no co ty, bo to jest przykręcone przecież.
Aha, to przekręciłeś.
Boże, Boże, Boże.
Aha, a ty tą swoją zupę, ja odsuwałam tutaj mewę z Rafałem, tą co my byliśmy w Karpaczu, co nam zdjęcie wysłałaś,
<laughs>
Boże, Boże, dawaj, wchodź.
to ona wleciała tam i tak o, nie, zaschła i nie mogłam jej wyczyścić. A szpachelki nie miałam pod ręką.
No co?
I zostawiłam.
Ja skręciłem dwie szafki do kupy, żebyś nikt nie odsunął kiedyś, kurwa. Nie jest taki śmieszne.
No i widzowie, poczekajcie, tak.
Też palisz tu tylko wyrzutka
Patrzcie, znalazłam tego golema.
No. Nie.
Nie, nie.
Teraz ja go uderzę. O nie, widzowie, ten golem ciągle mnie pokonuje.
Tylko oczywiście nie.
Co ja mam zrobić? Widzowie. Ten golem.
Tak, pyszna zupka.
No i widzowie, poczekajcie. Musimy zebrać dużo ziemi.
Nie wiem, to głową.
Ten golem po prostu jest za duży. Tyle wystarczy.
Ale pyszna zupka. Te ogórki jak coś.
Dobra, uderzamy.
Basiu.
Teraz
No.
Na drobnej tarce starłam ogórki, bo jakbym na grubej starła, to by było czuć pod zębami ogórki.
łup, słup, słups. No i teraz bijemy tego golema.
A wiesz, że tego jednego,
Pokonaliśmy go. Ile żelaza?
To było
Kwiatek i 3 żelaza.
wiesz, ile dał ten jeden ogórek, który został w słoiku od ciebie?
Dobra.
Bo nie była kwaśna, nie była kwaśna.
Pokonamy tego villagera.
To było takie moje kurwa, nie to nie.
Stefana pokonamy.
Nie, z czego ty kurwa ogórków?
To jeden słoik to kurwa.
Ale dziwne, że księcie był netherytowy miecz. Ciągle się zastanawiam, jak on tam
Ja to chyba nie
Jeden słoik był taki dobrze zjadł.
był.
No to dobra, no.
A macie lamo.
Jak ludzie szukają takie klapy specjalne na zupę ogórkową.
Teraz musimy zrobić sobie
Jakie klapy?
Jest kwaśna? Jest.
podstawowe narzędzia.
To jest podstawa, no i kwaśna.
Jakie kurwa klapy?
No klapy takie, wiesz, jak ogórki ci nieraz nie wyjdą i są takie nie chrupiące, tylko takie miękkie.
3, poczekajcie widzowie. Wezmę drewno, będę mógł kilof zrobić.
To ludzie trzymają sobie te słoiki, bo sobie później
Nigdy się takie nie zrobiły były.
też nieraz komuś nie wyjdzie taki słoik, no to wtedy zostawiają na zupę.
Kurwa zawsze wychodzą.
Musimy robić w tym roku.
No
Z tobą. Mam nadzieję.
Żelazny kilof zrobiłem. Teraz kamień musimy zebrać.
W tym roku robię sałatki, ogórki, bo w tamtym roku nic nie robiłam.
Dobra, dobra, pół wioski się słyszy.
Grzybki tylko robiłam. Ej, nie słyszę.
Ale dobra zupka.
Widzowie, na wiosnę jak jakiegoś kolegę sobie tu wezmę do domu, jak mi babcia pozwoli, to on będzie moim kamerzystą.
Dobrze.
Bo mnie już bolą nogi, widzowie.
Zupę ogórkową, kapuśniak, kwaśniak.
To trzymam nogami na razie tą kamerę, jakoś mi się udaje.
Zupę lubię. Aż barszcz ukraiński dawno nie robiłam.
Ile mamy? Mamy już kamienia.
Pranić nie przywiózł.
A 17, na razie wystarczy mi. O, widzowie, musimy iść spać.
Jak może przywieźć coś, czego kurwa nie ma, no ja pierdolę.
Idziemy spać, widzowie.
Weź ty się ogarnij w końcu, a nie bierzesz to co ci nazdala.
No i staliśmy, widzowie.
Ja specjalnie tak mówię.
Kurwa. No przywieź, nie przywiezie i pogódź się z tą kurwa.
No to zapłaci za tą listwę.
No.
Teraz musimy iść do jakiegoś domku, żeby wziąć kolejne łóżko.
No to taka sprawa.
On jeszcze wiesz co mówi? No bo ja tą listwę, wiesz, zgubiłem, a ja mówię, na jaki chuj ją doklejałeś?
Dalej nie mogę zjeść.
Zając ją dał do bagażnika, 2 lata jeździła w bagażniku i to trzeba było konkretnie zrobić. A no bo oni mi tam dokleili, no to tak dokleili, że zgubiłeś. On mówi, no i ją ciężko było zamówić, ale zamówiłem i ona przyszła na wiosnę.
A ciężko zamówić, wpisujesz, wychodzi 150 list.
No, a on mówi, że ciężko taką listwę.
Tak.
Widzisz na wiosnę?
Nie wiem, on kiedyś tam mówił, ale nie pamiętam.
Dobra, widzowie, teraz ścinamy te drzewo.
Ja nie będę dzwonił, nie będę się debilował.
Widzowie, dzisiaj nie przejdziemy całego Minecrafta, to jutro też trochę przejdziemy, dobrze?
A ty ten, aha, bo ty wiesz.
Bo jest już noc w ogóle za oknem.
Na wioskę ja albo.
Albo wieczór, nie wiem. Mama, jest wieczór czy noc?
Wieczór.
To wieczór jest.
Dobra, Fifciu, już kończ ten filmik, bo idziemy się położyć.
Cicho, poczekaj.
Nie cicho, poczekaj, ja już czekam.
Poczekaj chwilę. Mam te drewienko. 5 tego patyków. Dobra, widzowie, teraz zrobimy może sobie nie deski, albo deski też. Deski dębowe.
Dawaj, Filip, czas.
No i teraz.
Ale mówiłeś na 10 czy na 15?
Co?
Ko?
20. Ona powiedziała,
No i widzowie, papa, kończymy i jutro dokończę. Pa, pa.